No i zostało mi niecałe trzy kilometry ostatniej trasy w roku dwa tysiące dwudziestym. Ciężarówką rzecz jasna, bo jeszcze mnie czeka teraz trasa do domku. Tutaj z dziewiętnastego zjazdu z autostrady A siedem. Słuchajcie, do domku mi zostało jakieś, kurde, ile to będzie? Z osiemset, dziewięćset, osiemset, dziewięćset jakoś tak kilometrów, nawet nie wiem dokładnie.
Po ośmiuset metrach zjedź dziewiętnaście, kierunek Henstedt-Ulzburg, następnie na końcu drogi skręć w prawo.
Hengstedt-Ulzburg.
Za sześćset metrów zjedź w prawo.
Dobra, cicho już, kuźwa, wiem. Jadę w prawo, Jezu.
Zjedź dziewiętnaście, następnie na końcu drogi skręć w prawo.
Pa, widzicie? No kuźwa, nie dadzą pogadać człowiekowi, nie? No nie dadzą, no. No, tak czy siak, słuchajcie, kochani.
Zjedź w prawo. Następnie skręć w prawo.
Już się nagadali, kuźwa. No, także, ee, co?
Na końcu drogi skręć w prawo, kierunek Henstedt-Ulzburg, następnie skręć w prawo. Skręć w prawo, następnie skręć w prawo.
Skręć w prawo.
Jeszcze słowo, a będzie uzdrowiona dusza wasza. Mają szczęście, kuźwa, że, kuźwa, że mam dobry humor. No, od rana praktycznie. Dobra, jedzie, przejechał. Dobra, jedziemy w prawo, kochani. I tu kawałeczek i zaraz będę na stacyjce.
Za sześćset metrów skręć w prawo.
Dobra. No, tyle z wyjazdu dwa tysiące dwudziestego roku.
Po pięciuset metrach skręć w prawo, następnie na końcu drogi skręć w prawo.
Kuźwa, cicho już! Ja pierdzielę. No i tak to, kochani, by wyglądało. Tyle z przerzeźnianiem się z nawigacjami. Do usłychu, do później, do usłyszenia. Oczywiście monolog mam nagrany, trochę wyszedł za długi na główny kanał, no ale wierzę, że wierni widzowie wysłuchają do końca, a warto wysłuchać całego. Wierzcie mi na słowo. Pozdrowionka, BARTASS się kłaniał. Hej!